Siemanko, <clears throat> ja od rana na budowie jestem od szóstej dwadzieścia chyba. Dzisiaj przywieźli mi już stal. Nie pokazywałem, jak ją rozładowałem, a bo nie chciałem nagrywać w sumie. Mam już stal, sporo tej stali mam, bo cztery tony prawie. Na, na płytę jakoś trzy tony i prawie tonę na, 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 na wieniec i słupy. Działa już u mnie koparkowy. Yy, pogłębiamy, znaczy poszerzamy wykop jeszcze w jednym miejscu, żeby się opaska przeciwwysadzinowa yy, zmieściła i, yy, i będziemy później wyrównywać, yy, zgarniać jeszcze trochę yy, piachu z wykopu i będziemy wsypywać yy, drugi, żeby równiutką warstwę yy, zagęścić. No i tyle w sumie. Taki jest plan na dziś. Będę jeździł zagęszczarką dzisiaj. Mam tutaj taki sprzęcik pożyczony. No, no i zobaczymy, jak to nam pójdzie. Dobra, idę działać. Ja tu sobie rozstawię, ustawię teraz laser do jednego z punktów i będziemy wiedzieć, na jaką głębokość kopać. A później yy, ustawię drugi punkt, żeby wiedzieć, do jakiej głębokości, na jaką wysokość zasypywać. Ech, no, zobaczymy, co dalej będzie. Cały wykop mamy już prawie wyrównany. Jeszcze tutaj z piętnaście minut podejrzewam, może dwadzieścia i będziemy zasypywać piachem yy, i będziemy zagęszczać.
Tu mamy poziom docelowy dna wykopu. Tutaj będzie poziom płyty fundamentowej wylanej już, czyli poziom burty. Tak samo tutaj dno wykopu i poziom burty. Dobra, pierwsza rundka pojeżdżona z zagęszczarką. Yy, teraz czekam, aż tutaj mi koparkowy dorzuci trochę więcej ziemi, piachu znaczy się, piachu, piachu. I będę dalej jeździł. Jeszcze muszę pojeździć troszkę, ale jest na lekkim plusie, więc będę musiał na pewno ściągnąć. Lepszy na plusie niż na minusie. Podjeżdża styropian. Za chwilę już jesteśmy tutaj. Mamy prawie zasypaną całą płytę. I wstępnie część zagęszczona. Dużo ogarniania jak na jedną osobę, żeby tutaj koparki pilnować, żeby mierzyć dobrze, w miarę, żeby to równo szło. I teraz styropian przyjdzie, będę musiał rozładowywać go, gdzieś tutaj go rzucę szybko.
Cześć, witam ponownie po całym dniu pracy. Jestem już dzisiaj dziesiątą godzinę tutaj na działce. Skończyliśmy, znaczy skończyłem w sumie pracę nad, i, nad podsypką, nad podbudową. Tak ona wygląda. Zagęszczone. Jestem mega zmęczony. Jeszcze był dzisiaj styropian, tak jak wam tam pewnie pokażę wam. Stal. I to się udało zrobić, także mogę już zacząć pracować nad, nad burtami. Co muszę jeszcze zrobić, to pomierzyć sobie dokładnie, jak tutaj wyszło i znaleźć jakiś taki, takie dobre zero, żebym nie miał za dużo zgarniania i dosypywania, żebym nie miał. To najważniejsze. No. Także przygotowałem tutaj już, y, przygotowaliśmy tutaj pod obsypkę y, burt z tej strony, żeby nie musiał latać y, po piach tam dalej gdzieś. Z drugiej strony będę musiał tylko dowieść, ale to już sobie poradzę. No.
Tak to wygląda. Zadanie na dziś wykonane, jestem bardzo zadowolony. Powinno być, powinno być dobrze. Wygląda dobrze. Wygląda dobrze. No. Pozdrawiam kolegę Sebastiana, który do mnie przyjechał dzisiaj i podzielił się radami odnośnie budowania domu na płycie fundamentowej, budowania samej płyty fundamentowej. Dzięki, Sebastian. No. A co, ode mnie to tyle. Jadę do domu coś zjeść i odpocząć. I myślę, że w weekend lecimy z burtami. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć! A tak wygląda, jeszcze wam pokażę styropian, który mi przywieźli. Jest tutaj osiemdziesiąt dziewięć paczek. Jest yy, siedemdziesiąt dwie paczki dziesiątki i siedemnaście paczek piętnastki frezowanej X P S Synthos trzysta. No i dobra, trzeba się będzie go pozbywać, zakopywać i kłaść. Dzięki, hej!